Dzień dobry i od razu nakręcamy kolejną serię. Są to gołębie, o które ostatnio gdzieś powiedziałem na filmiku i zrobił się dosyć mocny szum. Gołębie, można powiedzieć, znane jak świat, aczkolwiek jeżeli chodzi o znalezienie tych gołębi, na pewno nie takie bardzo dostępne, jakby się mogło wydawać. Tutaj akurat piękny samczyk z 2015 roku na kolorowym oku, bardzo fajne oko, takie ziarniste. Jest to samczyk nakrapiany z linii gołębi Van Loon z Huba Hermansa. I tutaj też właśnie bardzo dużo hodowców na pewno w Polsce Huba Hermansa zna. Dużo hodowców ma opartą hodowlę właśnie na jego ptakach. Są to bardzo ładne gołębie, latające od 100 do 800 km bez żadnego problemu. Im dalej, tym lepiej. Aczkolwiek wiadomo, że tutaj się opieramy na linii. My też od Huba Hermansa mieliśmy kilkanaście, dobrych kilkanaście sztuk z tych gołębi i też no, musieliśmy zrobić ogromną selekcję, żeby te faktycznie część gołębi się pokazało i znowu tak samo z wszystkich oryginalnych Hermansów mamy na ten moment w domu jeszcze 4 sztuki, tak, 4 sztuki, na których można powiedzieć też wystarczyłoby bez problemu oprzeć hodowlę, jeżeli byśmy chcieli, z tego względu, że są to gołębie właśnie z tej optymalnej pary rozpłodowej, starej, jeżeli chodzi o Huba Hermansa, to są jeszcze rodowody ze starego wzoru, chyba tam 3 wzory do tyłu, jeżeli chodzi gołębie właśnie o Hermansa. Akurat dwa samczyki też pokażemy, są to samczyki o numerze 390, 391 z roku 2012, które były kupione na aukcji Hansen. Była to praktycznie pierwsza z aukcji, w których wzięliśmy udział za granicą. Te gołębie wtedy uzyskiwały bardzo wysokie ceny, ale faktycznie do dnia dzisiejszego można powiedzieć, że nieprawdopodobną robotę te ptaki zrobiły, jeżeli chodzi przede wszystkim o loty 500-800 km w oddziale, ale tak samo na wspólnych gołębnikach powoli zaczynamy je wdrażać, bo zauważyliśmy, że po ich dzieciach właśnie wnuki, prawnuki zaczynają się bardzo mocno pokazywać, zwłaszcza na tych ciężkich lotach. I to jeżeli chodzi właśnie o te gołębie, jest to stara linia Van Loonów i tutaj właśnie pokażemy tego 390, 391, samczyki jeszcze pełne wigoru, płodne cały czas, bo to akurat pokazywaliśmy wnuka z tej Teletext Couple, jak to się nazywa, Teletext Couple, TT Couple, jak się to nazywa u Huba Hermansa, to jest gołębie i tutaj ojcem tych gołębi jest Imbret Kanibala od Dirka Van Dijka w połączeniu na córkę Blue Magica, która pochodzi właśnie, jej ojcem jest Blue Magic, 5 razy pierwszy konkurs regionalnie, w połączeniu na gołębie Oude Borgmans z linii Borgmans de Klak. I tutaj, tak jak mówię, jest to stara, stara linia zachowana tych gołębi Kanibala, Van Dijka z Van Loonów.
które można powiedzieć robią niesamowitą robotę, tak jak właśnie tutaj jest napisane, te gołębie to jest Inbred Cannibal, Dotter Blue Magic, Dirk Van Dyck, stara linia Van Loon. Są to wspaniałe gołębie, dzięki którym wygrywają hodowcy praktycznie na całym świecie. My też cieszymy się, że jeszcze w rozpłodzie możemy mieć gołębie z 2012 roku właśnie z tych samczyków. Też mamy około na dzień dzisiejszy pewno z 12-14 dzieci tych gołębi powoli odkładane. W tym roku bezpośrednio oryginały pójdą również na wspólne gołębniki w tym roku, w kolejnym roku. Także też oprócz tego, że latają super w oddziale, tak samo będziemy je testować na wspólnych gołębnikach. I tutaj samczyk właśnie o numerze 390. To jest pierwszy z tych dwóch samczyków. Przepięknej budowy samczyk, choć ciutkę szczuplejszy, dłuższy, wiadomo, nie jest to gołąb sprinterski. Na glazerze, takim ciutko można powiedzieć wypłowiałym glazerze, ale tak jak mówię, w rozpłodzie te gołębie się kapitalnie sprawdzają, zwłaszcza jak się im dołoży do linii gołębie, które mają kolorowe oko. Skrzydło tego gołębia, ogon, ogon w dół, fajne plecy zbalansowane, tak jak mówię, jest to gołąb świetnej budowy, typowe gołębie dalekodystansowe, czyli one są ciutkę dłuższe, troszkę chudsze, węższe, ale jeżeli chodzi właśnie o te loty od 300 do 800 km, robią niesamowitą robotę. To był gołąb 390, teraz mamy samczyka o numerze 391, tak jak mówię, również jest to gołąb na glazerze. Może oczy nie mają najpiękniejszego wyglądu, tak jak nieraz są znawcy oka, którzy się zachwycają oczami. Może te gołębie właśnie, mimo tego, że nie mają jakichś przepięknych oczu, to w rozpłodzie potrafią zrobić kapitalną robotę. Widać, że takie inteligentne. Ale tak jak mówię, gołębie z 2012 roku i w zasadzie później kupowaliśmy, nie licząc właśnie tych jeszcze dwóch wnuków Teletex Kapul z 2015 roku. W zasadzie co roku dokupywaliśmy jakieś gołębie z linii od Hermansa, ale już pokolenia dalej, już to, co nabywaliśmy, to już nie było to, co nas interesuje. Także jak odkupiliśmy pierwsze te gołębie, tak później już nic tak samo, można powiedzieć, spektakularnego jak te gołębie nie udało się nam zakupić. Także może mieliśmy pecha, może już <laughs> sprzedawano nam gorsze te gołębie, nie wiemy, ale w każdym bądź razie tych dwóch synów bezpośrednio Teletex Kapul, ostatnie roczniki tych gołębi szły po parę tysięcy euro sztuka. Teraz już wiadomo, ta para jest bezpłodna, także też to są, można powiedzieć, takie unikaty, które jak się dobrze połączy, to potrafią zrobić niesamowitą różnicę na gołębniku. Tutaj na przykład może pokażemy samiczkę o numerze na akurat 5254, jedna z naszych najlepszych topowych samiczek, jeżeli chodzi o loty wcześniej jeszcze. Teraz już przeszła drugi rok z rzędu, utrąciło pióro, ale to nieważne. Drugi rok z rzędu jest już w rozpłodzie.
Tutaj jak widać ma właśnie przerwę na tym pierwszym lotku, to jest to tak zwane pióro walki. Jak gołąb dostanie dosyć ostry wycisk, jeżeli chodzi na jakimś ciężkim locie, to wtedy ten mięsień tej na bradzie ta kość pracuje i te pióra po prostu wychodzą tak zwane. Wielu hodowców zastanawia się, czemu to jest, a to jest tak zwane to dzikie pióro, które tak jak mówię, gołąb już ma, w zasadzie później już dożywotnie mu to pióro zostaje. Mamy to przy kilku wybitnych właśnie lotnikach, ale to nic nie szkodzi, to nie jest przekazywane, to nie jest żadna wada, tylko po prostu tak zwane pióro walki. I to jest samiczka również na glazerze, bardzo ładnej budowy. To jest akurat połączenie właśnie Dragona Kanibala 390 w połączeniu na jedną z naszych najlepszych samic rozpłodowych od Leo Hermansa 3315. To jest samiczka, która latała u nas od 100 do 800 km, ma kilka fajnych szpicowych konkursów z maratonów, wygrała dwa razy lot oddziałowy z odległości ponad 500 km, siadała dyplomowo w pierwszej piątce, dwójce, trójce z 300 km, także gołąb niesamowicie uniwersalny. Piękne właśnie połączenie gołębi Leo Hermansa na Van Loona. Także tak wyglądają gołębie, które właśnie wychodzą z tych gołębi. Są to zazwyczaj gołębie nakrapiane. I no i najlepiej nam lecą właśnie nakrapiane. Jak wychodzą gołębie niebieskie, czy przekazują niebieskie, wtedy ciutkę gorzej. A jeżeli wychodzą nakrapiane gołębie, wtedy robią fajną robotę. Także tak wygląda u nas kolejna linia Van Loonów, która w cudzysłowie można powiedzieć jest już na całym świecie na wymarciu, a u nas mimo wszystko jeszcze te samce z 2012 roku obydwa są płodne, także dosyć mocno teraz staramy się tą linię rozbudować, żeby dalej kontynuowana była w naszym gołębniku rozpłodowym. No i tak jak mówię, no teraz w przyszłym roku będą te gołębie szły już praktycznie na wszystkie gołębniki świata, bo chcemy jeszcze mocniej w nie zainwestować, a wiadomo, trzeba się rozwijać cały czas, także szukamy, kombinujemy. Tak to u nas wygląda. Dobry lot.